Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku. Będziemy patrzeć wszystkie moje rzeczy do paznokci. Oprócz oczywiście tych, co były w poprzednim. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i lecimy. Pierwszą rzeczą jest taki cleaner z Sunny Nails. I on jest litrowy, a jestem dopiero w połowie, on ma już kilka lat. Kolejną rzeczą jest taka lampa czarna.
Get kick.
Ona ma wygląda tak. Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku. Będziemy sprawdzali moje rzeczy do paznokci. Rzeczy do paznokci, które nie były w ostatnim odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę i lecimy. Pierwszą rzeczą jest taka lampa czarna. Mogliście już ją widzieć na odcinkach. Kolejną rzeczą jest taki cleaner z Sunny Nails. I on jest litrowy, a ja jestem w połowie. Kolejną rzeczą jest taki stojak na ręce, który po rozłożeniu prezentuje się tak. Kolejną rzeczą jest taka paczka jakby. I po odpakowaniu prezentuje się to tak. Są dwa takie jakby pilniczki z takim do skórek. Żel z Niqui, taki w kolorze light pink. Kolejna rzecz z Niqui, czyli kolejny żel, tylko że to jest w kolorze glitter milky white. On jest brokatowy. Dalej jest baza plus kolor i to jest glitter lilac. Dalej jest top mleczny. Hard top z Neonail. Taka baza kauczukowa w kolorze Rose Ness chyba. Nie wiem, czy tak to się wymawia. Dalej jest z Titan Nail lakier w kolorze Door Art 240.
Get kick.
I z Titan Nail primer bezkwasowy. Dalej mam dwa pilniczki, które są stare i są używane do tipsów, żeby nie było jakichś oburzeń. 100 180 i 100 150 z Neonail. Dalej jest taka stara lampa, którą mam. Ona jest jeszcze takie jakby żarówki różowe.
Kolejną rzeczą są te waciki takie, które już na pewno widzieliście na moim kanale. 500 było ich, ale jest ich mniej już. Tu są kolejne waciki, tylko że z Temu, różowe. Jeszcze ich nie testowałam, ale chcę je przetestować na pewno w teście rzeczy z Temu. I nie jest tu napisane, ile ich jest w środku. Dalej mam szablony, chyba, nie pamiętam, jak to się nazywa. Takie złote. I teraz będzie duża kolekcja lakierów. Titan Nail White Exciting 06. Niqui kolor Classic Fall. Posegreguję wszystko firmami na koniec i zobaczymy, ile czegoś czego jest. Dalej Titan Nail to jest Steel Grey 177. Baza kauczukowa z Niqui. Róż złoty brokat. Czerwień 12. Pomarańcz 1. Titan Nail Pastel Green Apple 108.
Get kick.
Baker Pink 217. Kolar 2. Turkusan 15. Dalej mam taką firmę i nie wiem, jak mam ją nazwać. To jest coś 3 w jednym. A, to jest żel przezroczysty. Dalej z tej samej firmy mam lakier taki niebieski. Teraz mam Sunny Nails do skórek, taki o zapachu gumy balonowej. Dalej mam z Neo Nail UV żel matowy. Titan Nail Top Gloss Shine Gel. Tu jest Vasco żel różowy w odcieniu 005. Dalej mam znowu coś z tej firmy DLB, nie wiem. I to jest żel kolejny. Expert Color 14. Dalej mam kolejne dwie rzeczy z tej firmy i mam top i znowu żel. Ale ten żel jest jakby zielony w kolorze 86, nie, 98. Ten czerwony jest w kolorze 14.
A ten też jest w 14. Dalej mam kolejny Vasco i to jest 0011 zielony. Dalej mam z DLB Expert Color 03 i 20. Teraz znowu mam kolor w odcieniu 91. Dalej mam z Niki taki czerwony brokat. Nie ma żadnego nazwy. I to było na tyle i podliczamy. Z Niki mam 10 rzeczy. Z DLB mam 8. Z Neonail 2. Z Vasco 2 i 8 z Titan Nail. Pamiętajcie o subskrypcji i łapeczce. Odcinki w każdą środę i piątek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!